Cześć, tu Michel Lewiatan Sorbet, a to jest kolejny materiał na kanale Wojennik T V. Z olbrzymią przyjemnością zapraszam dzisiaj do kolejnego podsumowania, a mianowicie do kolejnego top trzy, w trakcie którego chciałbym opowiedzieć Wam o swoich trzech grach, o trzech grach, w które najczęściej grałem w poprzednim miesiącu, przy których także najlepiej się bawiłem. Tak się składa, że jest to pierwsze zestawienie pokazywane w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, ale oczywiście mówić będę o grach z grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. W tym roku, a w zasadzie w poprzednim roku, czyli w dwa tysiące dwudziestym czwartym, nie miałem okazji nagrać żadnego filmu z życzeniami, nie miałem okazji także podzielić się z Wami jakimikolwiek spostrzeżeniami lub podsumowaniem minionego roku. Na to przyjdzie czas, oczywiście na podsumowania, natomiast na życzenia przyszedł czas teraz, więc wszystkim tym, którzy oglądają ten film, życzę udanego dwa tysiące dwudziestego piątego roku, dużo pomyślności, dużo radości, dużo sukcesów zarówno w życiu zawodowym, jak i również prywatnym, w tym nad planszą. Mam nadzieję, że kolejnych dwanaście miesięcy pozwoli Wam na realizację różnego rodzaju interesujących i ciekawych projektów. Powiedziawszy to wszystko, teraz zapraszam już do obejrzenia mojej listy, a więc tradycyjnie zacznijmy od miejsca trzeciego. Na miejscu trzecim ląduje gra przeznaczona dla jednego gracza. Jest to tytuł solo, w który zagrywałem się przede wszystkim w trakcie pierwszej połowy minionego miesiąca. Tym tytułem jest Conservas. Conservas to gra wydana przez Salt and Pepper Games, przez tego samego wydawcę, który stał za wcześniejszym, na przykład bardzo dobrym The Hunt. Tyle, że The Hunt jest grą stricte dwuosobową, a Conservas to tytuł przeznaczony dla jednego gracza. W Conservas wcielamy się w rolę właściciela przedsiębiorstwa rybnego i naszym zadaniem będzie pomnażanie posiadanego przez nas kapitału, a więc kupno kutrów, wysyłanie tych kutrów na ocean, dokonywanie połowów, w trakcie których będziemy wracać do portu ze złowionymi małżami, rybami, różnego rodzaju innymi organizmami morskimi. Tyle, że mały haczyk jest, mały haczyk jest taki, że w trakcie każdego ze scenariuszy, które będziemy rozgrywać, mamy ich w sumie w grze dwanaście, będziemy dążyć zarówno do tego, aby pomnażać nasz kapitał, rozwijać nasze przedsiębiorstwo, jak i również do tego, aby zachować pewien poziom balansu między robieniem kasy a utrzymaniem ekosystemu.
Bowiem na końcu gry będziemy rozliczeni nie tylko z tego, ile pieniędzy zarobiliśmy, choć i takie scenariusze się znajdą. W większości przypadków będziemy także rozliczani z tego, czy przypadkiem nie przełowiliśmy ryb i innych organizmów morskich znajdujących się w oceanie. Na końcu gry bowiem musimy zweryfikować, czy w oceanie, czyli w woreczku, bo Conservas jest grą, jest grą bagbuilding, w dalszym ciągu znajduje się odpowiednia liczba organizmów morskich danego typu. Jeśli nie, to niezależnie od tego, ile zarobiliśmy pieniędzy, przegrywamy grę. Conservas to gra niezwykle prosta w swoich założeniach, niezwykle prosta mechanicznie, ale niezwykle interesująca i wciągająca. To jest gra, która przykuła moją uwagę z uwagi na to, że jest dla jednego gracza, że jest wydana przez Salt and Pepper Games. Jednocześnie pasowała mi bardzo oprawa wizualna, pasował mi też pomysł na rozgrywkę. Lubię gry bagbuildingowe, deckbuildingowe, gry, w których musimy budować naszą własną pulę zasobów. Świetnie bawiłem się na przykład przy Holds of Hegra, innej grze, innej grze bagbuildingowej, którą, którą pokazywałem Wam dłuższy czas temu na kanale, a Conservas to gra oczywiście z innej parafii, bo nie gra wojenna, a gra bardziej ekonomiczna, ale mimo wszystko wykorzystująca dosyć podobny mechanizm. Bardzo prosta w obsłudze, bardzo szybka do zagrania, jednocześnie przepiękna wizualnie, zarówno z fajnymi kartami kutrów, z humorystycznymi akcentami dotyczącymi tego, jak te kutry się nazywają, z ciekawie pomyślanymi kartami usprawnień, które każde, który, z których każda okraszona jest indywidualną, dosyć ładną ilustracją, oferująca sporą regrywalność z uwagi na aż dwanaście różnych scenariuszy i mimo wszystko na dosyć różne sposoby podejścia do każdego z nich, w zależności od tego, jakie karty akurat się trafią, jakie kutry się trafią i też z kilkoma różnymi poziomami trudności, bo scenariusze są oczywiście zróżnicowane, mamy różne poziomy, mamy różne benchmarki do osiągnięcia, a w ramach konkretnego scenariusza możemy też grać na niższym albo cięższym poziomie. W zależności od tego, który z nich wybierzemy, musimy zebrać odpowiednio więcej pieniędzy i zadbać o odpowiednio więcej zwierząt w worku. Więc gra dosyć wymagająca, o ile oczywiście będziemy grać na tym wysokim poziomie trudności. Gra, w którą zagrywałem się w pierwszej połowie grudnia, której nie pokazywałem Wam jeszcze w ramach rozgrywki ani recenzji, ale to za moment się zmieni, bo planuję obydwa materiały pokazać Wam niebawem na swoim kanale. Conservas, jedno z moich odkryć minionego miesiąca, trzecie miejsce na liście gier za grudzień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Na drugim miejscu pojawia się gra typowo imprezowa, ale nie byle jaka, bo gra, która zdobyła niedawno nagrodę jako najlepsza imprezowa gra roku w prestiżowym konkursie Planszowa Gra Roku. Tym tytułem jest Hitster.
Hitster to gra wydana w dwa tysiące dwudziestym drugim roku autorstwa Marcusa Karlssona, która to przenosi nas do świata muzyki. W Hitstera zagramy nawet w dwie osoby, ale równie dobrze i chyba najlepiej sprawdza się ona wtedy, kiedy w zabawie uczestniczyć będzie więcej graczy, a może ich być nawet do ośmiu. W samym pudełku z grą nie znajdziemy zbyt wiele rekwizytów, bo znajdziemy żetony i znajdziemy karty. Karty, które są niezwykle oszczędne, jeśli chodzi o to, co się na nich znajduje, bo na awersie znajdziemy wyłącznie dosyć dużą datę, nadrukowany rok, a oprócz tego imię i nazwisko wykonawcy lub zespołu i tytuł piosenki. Rewers karty to z kolei czarne tło i kod Q R. Zabawa w grę Hitster polega bowiem na tym, że każdorazowo w kolejce gracza gracz ten będzie ma za-, miał za zadanie zgadnąć, w jakim roku miała miejsce premiera odtwarzanej akurat piosenki. Kody Q R kierują nas do Spotify, gdzie odtwarzana jest piosenka i gracz w tym momencie, gdy słyszy tę ścieżkę, ma za zadanie umiejscowić aktualną kartę w ramach swoich już posiadanych kart wyłożonych przed sobą. Każdy z graczy zaczyna rozgrywkę z jedną wyłożoną kartą, a później musi wszystkie pozyskiwane układać w kolejności chronologicznej w taki sposób, żeby zgadzała się linia czasu, wkładając kartę do odpowiedniego miejsca w swoim tableau. Założenia tej gry wydają się być w związku z tym banalne, ale wierzcie mi, że gra dostarcza całą masę frajdy, zwłaszcza tym, którzy chociaż trochę interesują się piosenką. To, co mi się niezwykle podoba w Hitsterze, to jest to, że nie musicie dobrze znać się na piosence, żeby dobrze bawić się przy tej grze. Bo wystarczy, że coś mimo wszystko o piosence wiecie, czasem słuchacie muzyki chociażby w radiu albo jadąc, e, samochodem lub autobusem do szkoły, do pracy. Wystarczy bowiem, że w trakcie rozgrywki będziecie nie zgadywać autora oraz tytuł, a będziecie zgadywać datę, kiedy ta piosenka została rzeczywiście wydana, bo to jest podstawowy sposób zdobywania punktów. Gramy do dziesięciu zdobytych kart, ten kto pierwszy dziesięć umiejscowi w swoim tableau, ten wygrywa. W związku z tym, nawet jeśli kojarzycie piosenkę, ale nie wiecie, kto jest wykonawcą, to w Hitstera w dalszym ciągu możecie grać. Wystarczy, że traficie, jak ta piosenka plasuje się względem pozostałych, które macie w swoim tableau. Ci, którzy znają się na piosence, będą mieć jeszcze dodatkowy bonus, bo jeżeli graczowi uda się odgadnąć również autora, w sensie wykonawcę oraz tytuł, to otrzymuje dodatkowy żeton Hitstera. Żeton, który może być następnie wykorzystywany jako paliwo do wymiany kart, jeśli nam nie pasuje akurat odtwarzana piosenka, również do próby podkradania kart przeciwnikom w sytuacji, w której uważamy, że niewłaściwie umiejscowili jakąś kartę w kolejności chronologicznej w ich tableau. Jeśli nam się uda zgadnąć, gdzie ta karta rzeczywiście powinna być, to możemy ją podebrać.
Hitster jest grą, którą, którą zagrałem w grudniu kilkukrotnie. Najpierw graliśmy u Windziarza, gdzie rozpoczynaliśmy seanse planszowe właśnie od Hitstera, a później, gdy ta gra tak nam się spodobała, to po kolei wszyscy jak jeden mąż, którzy grali w tę grę, po prostu tę grę kupiliśmy. I koniec końców w Hitstera grałem także u siebie w domu, w rodzinnym gronie i bawiliśmy się przednio. To jest kapitalny tytuł, świetna gra imprezowa, która doskonale sprawdza się na rodzinne spotkania, do grania w większym gronie, do grania z ludźmi, którzy lubią słuchać muzyki, z tymi, którzy nie lubią słuchać muzyki albo nie znają się na muzyce, może troszkę mniej, ale mimo wszystko mechanicznie gra jest pomyślana w taki sposób, że również takie osoby mogą się przy Hitsterze całkiem dobrze bawić. Gra, która posiada szereg odsłon, w przypadku której możemy zarówno znaleźć tą wersję standardową, gdzie mamy przede wszystkim różnego rodzaju amerykańskie, brytyjskie przeboje, ale mamy też wersję z piosenkami polskimi, gdzie możemy zgadywać hity takich zespołów jak Perfect, jak Budka Suflera, ale i o wiele świeższe. Mamy więc na przykład tytuły Dawida Podsiadło lub jakichś innych bardzo świeżych wykonawców. Mamy też masę innych rozszerzeń, mamy odsłonę hiszpańską, mamy odsłonę francuską. Jeśli ktoś pasjonuje się piosenką regionalną, piosenką z konkretnego państwa, to w większości przypadków znajdzie także odsłonę Hitstera, przy której będzie mógł się świetnie bawić. Hitster, gra, która zajmuje drugie miejsce na mojej liście gier grudnia, do której będę jeszcze na pewno wracał i którą pokażę Wam koniec końców również na Wojennik T V. Hitster, drugie miejsce w grudniu. Koniec końców, jak zawsze, na pierwszym miejscu może znajdować się tylko jedna gra. I w grudniu nie miałem większych wątpliwości, która z gier, w które grałem w tym czasie, powinna to miejsce zająć. Na pierwszym miejscu ląduje pełnoprawna gra wojenna Raiders of the Deep, The U-Boats of the Great War tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset osiemnaście. Raiders of the Deep to gra, która pierwotnie narodziła się jako moduł do gry The Hunters, traktującej o wojnie podwodnej w trakcie drugiej wojny światowej. Jeden z graczy, którzy grali w The Hunters, wpadł na pomysł, żeby dokonać transpozycji i wykorzystać szkielet mechaniczny The Hunters w realiach pierwszowojennych. Projekt ewoluował do tego stopnia, że koniec końców gra urosła do pełnoprawnych rozmiarów i została finalnie wydana przez Compass Games w dwa tysiące osiemnastym roku. Raiders of the Deep jest w związku z tym grą chodzącą na silniku The Hunters, ale dostosowaną do realiów pierwszej wojny światowej. Jest grą traktującą o wojnie podwodnej w trakcie trwania tego konfliktu i w jej trakcie wcielimy się w rolę jednego z kapitanów niemieckich ubotów. W trakcie rozgrywki, którą możemy zacząć w dowolnym momencie wojny, staniemy na czele naszego własnego ubota. W podstawowej wersji gry otrzymujemy dziesięć różnych maszyn. Jednocześnie na BoardGameGeek jest do pobrania dziesięć kolejnych, więc jeśli ktoś jest zainteresowany jakimiś bardzo rzadkimi maszynami wykorzystywanymi tuż przed pierwszą wojną światową albo później w trakcie, to może je pobrać i również na tych maszynach zagrać. Każdy z ubotów będzie posiadać pewno, pewien zapas torped, Będzie posiadał armatę pokładową, będzie posiadał różnego rodzaju sprzęt wykorzystywany w trakcie patrolu, a sama rozgrywka sprowadzać będzie się do patrolu, czyli możemy zagrać pojedynczy patrol, wypływając naszym U-botem w rejon patrolu, gdzie będziemy przeszukiwać ocean, przeszukiwać morze w poszukiwaniu alianckich statków. Możemy też zagrać kampanię, zaczynając ją w dowolnym momencie wojny i później dążąc do tego, żeby na przestrzeni kolejnych patroli, na przestrzeni kolejnych miesięcy akumulować zniszczony i zatopiony tonaż, uzyskiwać odznaczenia, podnosić doświadczenia naszej załogi, zmagać się z różnego rodzaju przeciwnościami, nie tylko w postaci alianckich okrętów wojennych, ale również w postaci zmiennej pogody, w postaci różnego rodzaju innych wydarzeń losowych, niesprawnych torped i innego rodzaju problemów. W trakcie grudnia rozegrałem multum patroli, a to dlatego, że wpierw usiadłem do Raiders of the Deep, żeby zobaczyć, jak ta gra różni się od The Hunters. Nieznacznie różni się mechanicznie, raczej różni się tematycznie i klimatycznie. A później rzuciłem się w wir kampanii, którą to nagrywam dla Was i jestem w tym momencie już po, no nie powiem której partii, po którym seansie, w trakcie którego nagrywam tego typu relację z rozgrywki. Ta relacja, wszystkie części, które zostaną nagrane aż do momentu zakończenia kariery, pojawi się na Wojennik T V, pojawi się pewnie ciurkiem, tak żeby móc w jednym ciągu opowiedzieć całą tę historię, którą w tym momencie przeżywam, nagrywając tę relację. Gra niesamowicie tematyczna, gra niesamowicie klimatyczna. Kiedy robiłem podsumowanie swoich ulubionych dziesięciu wojennych gier planszowych, to na tej liście dosyć wysoko znalazł się The Hunters. Ale pierwsza wojna światowa jest tematem, który jeszcze bardziej zawsze mocno mnie interesował od drugiej wojny. I po zagraniu wszystkich tych partii w Raiders of the Deep nie wiem, czy przypadkiem nie chciałbym dokonać małej podmiany w postaci zamienienia Raiders of the Deep właśnie na The Hunters, w sensie The Hunters na Raiders of the Deep. Klimat pierwszowojenny bardziej mi pasuje, choć w Raiders of the Deep jest też troszkę rzeczy, które uwierają mnie w trakcie rozgrywek, ale o tym opowiem w trakcie recenzji, którą pokażę Wam na Wojennik T V po tym, gdy już pojawi się cykl wszystkich tych rozgrywek, które w tym momencie dla Was nagrywam. Raiders of the Deep jest grą niezwykle klimatyczną, niezwykle tematyczną, w której pierwszoplanowym aspektem zdecydowanie jest narracja, jest budowa pewnej historii, nawet mniej aspekt mechaniczny, który to w dużej mierze, podobnie jak The Hunters, opiera się na masie rzutów kośćmi. Rzutów, które będą determinować to, czy spotkaliśmy jakieś, jakieś statki Antanty na naszej drodze, czy zaliczyliśmy trafienie, czy torpeda eksplodowała, czy miało miejsce losowe wydarzenie, czy nasza, czy nasza załoga zdołała podnieść poziom swoich kwalifikacji, jaki był poziom rany i tak dalej, i tak dalej. Więc tych rzutów w trakcie jednego patrolu, ale i także w trakcie całej kampanii wykonamy multum. Decyzji do podjęcia jest trochę. Wydaje mi się, że wystarczająco dużo, żeby nie móc powiedzieć, że jest to wyłącznie symulator, a nie gra, ale jednak Raiders of the Deep jest też troszkę rzeczy męczących, w szczególności wtedy, gdy te rzuty wykonywane są mechanicznie i w bardzo dużej częstotliwości, co zresztą zobaczycie w części relacji, które będę Wam pokazywał.
Ale niezależnie od tego, absolutnie największym walorem tego tytułu jest ten aspekt narracyjny, możliwość przeżywania pewnej przygody, opowiadania sobie historii, budowa pewnej ciągłości w postaci tego, jak spojrzymy na początek kariery, gdy siadaliśmy, gdy po raz pierwszy wsiadaliśmy do naszego ubota, a jak wygląda obecnie nasza załoga, jak wygląda obecnie historia naszego szlaku bojowego, jak wygląda tonaż zatopionych przez nas okrętów. Mimo wszystko to daje do myślenia, jednocześnie jest to w swój sposób satysfakcjonujące, pozwala czuć rozwój, pozwala czuć progres w trakcie trwania gry. To mi się bardzo podobało w The Hunters, to też bardzo mi się podoba w Raiders of the Deep. Raiders of the Deep, The U-Boats of the Great War tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset osiemnaście to w związku z tym gra, której poświęciłem absolutnie najwięcej czasu w grudniu, ale i też przy której bawiłem się, bawiłem się zdecydowanie najlepiej. W związku z tym to właśnie ta gra zostaje moją grą grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego podsumowania. Zapraszając jednocześnie do innych filmów na Wojennik T V. Zajrzyjcie również na mój Facebook, na Instagram oraz na Twittera. Do zobaczenia następnym razem i życzę Wam ponownie bardzo udanego dwa tysiące dwudziestego piątego roku.